Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Ech, dzisiaj mamy kochani wznowienie, premierę wznowienie Super Trzynastki. U mnie jest wersja zielona. Zobaczymy, y, czy ta zielona wersja nam coś tutaj fajnego sypnie. W tej zdrapce oczywiście szukamy trzynasteczki. E, no, najlepiej to od góry do dołu. Legenda, kochani, się nie zmieniła. Mamy dziewięć stopni wygranych od dwóch złotych do siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Ja mam na dzisiejszy odcinek dziesięć sztuk i mam, kochani, megalinię. To jest wygrana zdrapka od Śnieguna, którego bardzo, bardzo, bardzo pozdrawiam. Prosił, abym go pozdrowiła, więc pozdrawiam Cię serdecznie, cieplutko. Dziękuję Ci za ten miły komentarz, który zostawiłeś pod odcinkiem. I wybrałam sobie megalinię. To, co tutaj wydrapię, zostaje u mnie. Także dziękuję, dziękuję bardzo. Chyba że będzie główna, no to koniecznie się spotkamy i się podzielimy. No to co, bierzemy się, nie? dziesięć sztuk, dwadzieścia złotych. Nie szalałam z tym, bo to nie ma sensu. No i mega linię zostawiłam w całości, kochani. Mega linię mam z numerem trzynastym. Tak, trzynastka, trzynastka. Ach, te zdrapencje. No, dobra, no to co, bierzemy się, nie? Szukamy sobie tutaj trzynasteczek. Co będzie, to będzie. Na cuda nie liczymy. I bierzemy się za dziabanie, kochani. I szukamy magicznej trzynastki. Mamy trzydzieści trzy. No, wersja jest taka sama. Drapeczka kosztuje dwa złote. Mamy same wysokie liczby, a trzynastki w drapce z siedemdziesiąt jeden nie ma. Także premiera to tak wiecie, na zasadzie tego, żeby ją odpękać, nie? Dobra, pięćdziesiąt siedem, numer zdrapki, wybierałam sobie tam jak leciało. trzydzieści jeden, czterdzieści jeden, czternaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia pięć i czterdzieści siedem. Kolejny pustaczek do kolekcji. Dobrze. Mogłaby jedna trzynastka wpaść, wiecie, żeby siary nie było. Mamy. <laughs> Zobaczcie, mamy zdrapkę z numerem siedemdziesiątym czwartym, mamy trzynastkę. Siary nie będzie. O, nawet mamy dwie. No to już dobrze.
dwadzieścia dwa, osiemnaście i czterdzieści jeden. dwa złote. dwa złote, pięć złotych. Wow, wow, wow. I pięć złotych, kochani. Pięknie, tu mi się gdzieś kontrolna odkryła F. F F, mamy dziesięć złotych. Wow, wow. No proszę, a wkładu to było dwadzieścia. Bardzo się cieszę. Mamy dyszkę, czyli nie jest źle. Połowę wkładu się zwróciła. siedemdziesiąt trzy, a tu mi po kolei jakaś wpadła. Co mamy? trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, jest trzynastka, no, no, no. trzydzieści cztery, czterdzieści trzy i czterdzieści jeden, tu pewnie dwa złote. Wow, zobaczcie, <laughs> piątka. Czyżbym miała fuksa dzisiaj na piątki? Kontrolne, tu są, gdzie te kontrolne? Nie ma. Kod kreskowy odkryłam, a tu jest Y i, i nie ma więcej. O, jest tu Y, Y, ale się namazałam. piętnaście złotych. Fajnie. Fajnie, no to, no to już mi się to podoba. Zdrapka z numerem trzynastym. Szukamy trzynastkę. Czy w trzynastce są trzynastki? pięćdziesiąt cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści siedem, trzydzieści osiem i trzydzieści dziewięć. Podejrzewam, że y, ktoś jak będzie kupował zdrapkę, będzie szukał numeru trzynaście, prawda? Ja specjalnie wybrałam siedem, dwadzieścia jeden i trzynaście, bo chciałam zobaczyć, czy w tych liczbach wpadną trzynastki. To jakaś ciekawość moja, nie? trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, czternaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia cztery, jedenaście i dwadzieścia trzy, czyli w siódemce też nie ma. No to teraz siedemnaście, numer czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć i osiemnaście. Kolejny pustak. Dobrze, no to tu mamy teraz dwadzieścia jeden, Mamy szesnaście, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści osiem, jedenaście, czterdzieści osiem i trzydzieści sześć. I tutaj też nic nie ma. Zdrapeczka z numerem trzydziestym dziewiątym, szesnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści trzy, jedenaście, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć. Pusto, no dały ładnie dwie i resztę pusta. No i ostatnia z numerem siedemdziesiątym drugim, trzydzieści jeden, lustereczko, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, czterdzieści jeden i ostatnia liczba czterdzieści cztery. No, tu mamy pusto. Także premierka moja to, kochani, trzy razy pięć złotych mamy. piętnaście złotych mam w drapeczkach, także uważam, że fajnie, nawet bardzo fajnie. siedemdziesiąt pięć procent mojego wkładu się zwróciło. Teraz trzynasteczka, wygrana zdrapeczka u Śnieguna. Pozdrawiam Cię jeszcze raz i dziękuję Ci za tą zdrapkę. Co by nie było, to wiesz, nie? Piłeczki szukamy. Piłeczki, piłeczki. Ja ślepaczek. Piłeczki żadnej nie widzę. Widzicie gdzieś piłkę? No nie ma. Trudno. Teraz szukamy motylka. Motylek jest. Motylek. Tu mamy motylka. Kolejny motylek. Chyba wszystkie. Kolejny symbol to liść. Liść jest. Tu mamy listek. No i to tyle. Szminka. Szminka.
Mamy szpilkę tu, jedna, dobra. Dalej odkrywa nam się moneta. Czy monetę mamy? Nie ma. A nie, mamy. Mamy, moneta jest, jedna tu jest, druga. Dobra, dalej. Podkowa. Podkowa jest. Mamy podkowę i monetę. Wow. Dobra. I to by było na tyle. Nie, jeszcze jest tu podkowa. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Kokosy szukamy. Kokosiki. Mamy kokosika. Tu mamy. Tu mamy. I tu jest. Dobra. Kokosy są. Dalej, kochani, korona. Jest jedna, jest druga. Mamy koronę, ale zobaczcie, faktycznie jak ja wzięłam trzynastki w premierze i trzynastka zdrapka. <laughs> Dobre. Zbieg okoliczności? Nie sądzę. Dobra. Prezent. Prezent mamy. Prezent. Prezent, dobra. Prezenty wszystkie. Teraz, kochani, sakwa. Mamy jakąś sakwę na samym dole, ale jest jedna. Dobra, naszyjnik. Korona tu się znalazła. Dobra, naszyjnik mamy. Tu mamy. Kolejny. No, naszyjników troszeczkę dali. Tu mamy naszyjnik, tu mamy naszyjnik i tu mamy naszyjnik. Fajnie. Co dalej? Tęcza. Tęcza, tęcza. Nie ma. Nie ma tęczy. Cytryna. Cytrynka jest.
Nie ma. Tu nie ma. Tylko jedna. Ostatni symbol w tym rzędzie to gwiazda. Tu mamy gwiazdę. Tu jest gwiazdeczka. Tu są gwiazdeczki. Ok, teraz drugi rząd. Wisienki. Ale nie ma moich wisienek. Szkoda, ja lubię te wisienki. Serduszko. Mamy serce. Tu mamy serce. Tu jest. I mamy serduszko. Dobra. Chyba, a cytryna była? Była cytryna, widzicie? Dobra. Po drodze ją zgarnęliśmy, nie? Po co ma się zepsuć? Dobra, teraz foto. Foto, foto. Foto mamy. Jedno. Kolejna to diament. Diamencik jest. No, tylko jeden. Dobrze, co dalej? Flaming. Flaming mamy. Tu mamy flaminga. O, tu są, patrzcie, jak stoją na baczność. Co dalej? Ananasek. Ananasek jest. Jeden. No dobrze, dalej. Klucz. Klucz mamy. Wszystko tak widzicie wymijająco. Tu mamy klucz. Czym nas zaskoczą teraz? Popcorn. Popcornu nie ma. Nie dalej, nie pochrupiemy. Biedronka. Biedroneczka, biedroneczka, biedroneczka jest.
Dobra, dalej. Żółwik. Pan żółwik. Pan żółwik jest. Tu mamy. Tu mamy. No, tych żółwi też nam trochę dali. Co teraz, kochani? Kości. Kości już zostały rzucone. Kości mamy. Tu jest. Słoneczko. Słoneczko, słoneczko. Słoneczka nie ma. Teraz piórko. Piórko widziałam. Tu jest. Mamy piórko. Tu jest drugie. I tu mamy piórko. Dobra, dalej. Zegar. Czy zegar da nam jakąś linię? Tu mamy zegar. Tu mamy zegar. Tu mamy linię. Mamy linię, kochani. Zobaczcie, ostatni symbol dał nam linię. Prezent był, zegar jest, naszyjnik był i kości były. Mamy linię. Ale fajnie. Tu mamy zegar. Tu mamy zegar i tu mamy zegar. W bonusie mamy lustro, a pod linią osiemdziesiąt złotych. Ale pięknie. Zobaczymy. Kontrolne. Tak, G G mamy, bo H H to jest stówka. Ale patrzcie, w trzynastce osiemdziesiąt złotych. Wow, to ja mam plusik i to zobaczcie jaki. Hmm, pięknie. Śniegun, czy ty to widzisz? Jakby to była twoja zdrapka, to byś miał piękną wygraną. W premierze mamy piętnaście złotych, kochani. W liniach mamy osiemdziesiąt złotych. Świetnie. Żyć nie umierać, nie? <laughs> Ja się z Wami żegnam, robaczki. Życzę Wam miłego dnia. Dziękuję za wszystko i pozdrawiam Was cieplutko. Życzę Wam udanej premiery, a ja lecę dalej dziabać swój obraz. Buziaczki, pa!